Tytuł: Podłaźniczka. Autor: Włodzimierz Tetmajer. Czas powstania: 1900 rok. Miejsce powstania: Kraków. Wymiary: wysokość 100,5 cm, szerokość 71,5 cm. Technika: olej na płótnie. Własność: Muzeum Krakowa. Obraz przedstawia świąteczną scenę w izbie z początku XX wieku. Styl malowania jest miękki, dominują kolory brązowy, ciemny, pomarańczowy, czarny, pojawiają się akcenty czerwonego, zielonego i białego. Scena rozgrywa się wieczorem, wnętrze chaty jest ciemne, rozświetlone jedynie światłami choinki. Dwa duże okna usytuowane na ścianie przeciwległej do patrzącego są czarne, nie widać przez nie podwórka. Wewnątrz izby pod sufitem powieszono choinkę, tradycyjnie nazywaną podłaźniczką. Powieszona jest za czubek, ale malarz ukazał tylko jej fragment. W górnej części obrazu czubek choinki chowa się za kadrem wybranym przez malarza. Choinka przystrojona jest tradycyjnymi ozdobami. Trudno dostrzec szczegóły, ponieważ malowane są schematycznie, ale tradycyjnie wieszano ozdoby z papieru, niekiedy też jabłka, orzechy, pierniki. Podłaźniczkę rozświetlają małe świeczki przypominające współczesne, jakimi dekorujemy urodzinowy tort. Przypinano je do gałązek choinki specjalnymi metalowymi klamerkami przypominającymi współczesne spinacze do suszącego się prania. W dolnej części obrazu po lewej stronie ukazano rodzinę malarza, mężczyznę oraz cztery dziewczynki. Siedzący jako pierwszy z prawej to teść malarza, Jacenty Mikołajczyk. Jest on w średnim wieku, ubrany w ciemny strój. Ma włosy zaczesane na boki, sięgające do uszu i wąsy, ręce złożone na kolanach. Twarz zwraca w stronę podłaźniczki. Obok niego, po jego prawej stronie, siedzi jego córka Anna Mikołajczykówna, żona malarza, oraz trzy młodsze dziewczynki. Anna ma białą koszulę, gorset w ciemnym kolorze, na szyi czerwone korale, na głowie zawiązaną czerwoną chustkę. Ma okrągłą, zamyśloną twarz. Najmłodsza z dziewczynek stoi tuż przy Annie, opiera się o jej kolana, wtula się w mamę. Dwie pozostałe siedzą po ich prawej stronie na podwyższeniu, jakby na wysokim łóżku. Wszystkie trzy ubrane są w ludowe stroje. Poza koszulami i gorsetami mają także długie spódnice i zapaski, czyli białe fartuchy. Siedzące dziewczynki mają na głowach chustki w kolorze zielonym i białym, najmłodsza ma odkryte ciemnobrązowe włosy. Na stole pod oknem, za plecami siedzących postaci, rozłożono grubą warstwę słomy.
Słoma była najbardziej podstawową dekoracją w polskich domach. Stosowano ją jeszcze zanim w XIX wieku pojawiła się u nas choinka. W niektórych domach w kątach stawiano snopy siana, a na ścianach wieszano słomiane ozdoby w formie krzyżyków i gwiazd. Słoma i siano miały zapewnić urodzaj plonów w nadchodzącym roku, ale były też przypomnieniem ubogiego narodzenia Jezusa, którego położono w żłobie na sianie. Siano pozostało z nami do dziś i w wielu domach w skromniejszej formie pojawia się pod wigilijnym obrusem. W dolnym prawym rogu obrazu znajduje się rozświetlona światełkami choinki podłoga. Ma w tym świetle kolor brązowo-pomarańczowy, na jej tle dobrze widoczna jest naniesiona czarną farbą sygnatura W. Tetmajer MCM.